Zapraszam na mój drugi kanał z muzyką i na Kompocik Plus. Linki w opisie. Mojemu staremu odwaliło na punkcie Super Mario. Tak, na punkcie tej znanej wam dobrze gry, w której to przemierzacie odległy świat wąsatym hydraulikiem. Zgaście to światło. Po drodze zbierając monety. Dalej proszę. I bonusy, pokonując różnych przeciwników, by na końcu zmierzyć się z Bowserem i ostatecznie uratować księżniczkę. <clears throat> Księżniczkę! Ja pier... Kto nagrywał te slajdy? Ale jak zwykle, zacznijmy historię od samego początku. A więc wszystko zaczęło się w dniu, kiedy grałem sobie na konsoli, którą dostałem jakiś czas temu na urodziny. W zestawie z różnymi starymi gierkami i takimi tam. Spoko rzecz. Akurat pykałem sobie w Super Mario, kiedy do domu wrócił stary. Cześć, synek. Cześć, tato. Jest coś na obiad? W mikrofali masz pierogi. O, ruskie? Moje ulubione. Jest śmietana? I w tym momencie popełniłem katastrofalny błąd. Co tam ciekawego porabiasz, synek? A gram sobie. O, a co to za gierka? Super Mario, chcesz zagrać? He, a co ja, synek? W jakieś giereczki dla dzieci będę się bawił? No dobra, daj spróbuję. Jeszcze wtedy nie wiedziałem, jak dużym błędem było uczenie starego w tę gierkę. Jak to tu się? Gałką idziesz. Czym się skacze? X-em tu. A, dobra. A R dwa skaczesz z takim twistem. Jakim twistem? A, rozumiem, rozumiem. Gdzie mam iść, w lewo? No jak w lewo, tato, to jest Mario. No ja się nie znam, synek. O, moje espresso się zrobiło. Teraz graj, bo czas leci. Dobra, dobra. Te żółte mam zbierać, tak? Tak, to monety, za sto masz życie. Na żółwia musisz skoczyć. Hop, jest pokonany.
Uważaj na skorupę!
O! Bonusy zbierz, bonusy. Jakie bonusy? No to ze znakami zapytania, musisz w to skoczyć. A, w to, dobra. O, i co to? Szybko zbierz tego grzyba, bo ci ucieknie. Aj! Jest, o, teraz mam dużego. Teraz możesz niszczyć te cegły. Uważaj na przepaść! Hoppa! W tym jednym brązowym są ukryte monety. Gdzie, w tym? A, dobra. Hop, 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 hop. O, a co to za jakiś nagietek? Zbierz go, będziesz strzelający. O, takie bajery. A czym się strzela? R jeden.
Zastrzel rosiczkę. No ale musisz podskoczyć.
A.
Ale nie wskakuj na...
Szkurde, ja nie umiem.
Uważaj na żółwie.
No i czemu już nie mogę strzelać?
Bo skułeś się na rosiczce. Zrzuć sobie grzyba, L dwa.
To tak można?
Tu się da do rury wejść.
Jak?
Wskocz i w dół.
I co tu jest?
Monety tylko.
O kurde, będę gobaty. I teraz w tą rurę?
No. No bonus miałeś.
Aj, bo ja nie widzę, synek, nie mam okularów.
Tutaj musisz zrobić parkura.
Jaka kura?
No musisz przeskoczyć.
Ha, he, ha.
Grzyb, uważaj!
Aj, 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 znowu mam małego. O, tu jakiś czerwony.
Na tego czerwonego nie skacz, bo...
Aj.
Aj, no i skułeś się. Ale było dobrze.
I co mam dać, Traje Jane?
Tak, traje Jane. Mama zawołała starego, żeby zjadł wreszcie te pierogi i wtedy się zaczęło. Janusz, pierogi ci stygną!
W sumie to ja bym wolał pierogi z kapustą i grzybami.
Spoko, zostanie więcej dla mnie. Zjadłem sobie drugą porcję pierogów, po czym spytałem starego, czy czasem nie będzie oglądać meczu i czy nie zgasić już konsoli, bo ja idę odrabiać lekcje. Ale on na to...
Nie, nie, idź, idź, ja sobie w to jeszcze pogram.
Trochę mnie to zdziwiło, bo grał już ponad godzinę, no ale spoko. Odrobiłem lekcję, chwilę pochillowałem i zrobiło się już późno, więc się wykąpałem i poszedłem spać. Rano wstałem, poszedłem zrobić sobie śniadanie i na kanapie zastałem grającego starego. O, tato, ty już od rana grasz? Skąd wiedziałeś, jak włączyć konsolę? A nie, ty w ogóle nie spałeś, prawda? Masakra, stary nawalał całą noc i był już na siódmym świecie, kiedy ja nie zdążyłem nawet przejść trzeciego. Gdy wychodziłem do szkoły, to stary dalej grał, ale zaraz jedzie do pracy, więc byłem przekonany, że na pewno skończy. Jednak po powrocie ze szkoły doznałem szoku. Stary nie był w pracy i dalej siedział przed telewizorem. Tato, nie poszedłeś do roboty?
Wziąłem na żądanie, synek! Jak to tu się robiło, żeby bonus wziąć?
Później, kiedy stary się na chwilę oderwał od konsoli, żeby opróżnić zbiornik, chciałem się zalogować, ale hasło nie wchodziło. Tato, zmieniłeś hasło?
Tak, i to jest takie hasło, że nigdy nie zgadniecie.
Janusz jeden dwa trzy?
Kurde, mogłem dać Janusz jeden, dwa, trzy, cztery.
Razem z mamą stwierdziliśmy, że to zaszło za daleko. Postanowiliśmy odłączyć staremu konsolę.
Co się stało? Nie! Ja muszę uratować księżniczkę! Księżniczkę! Bowser ją uwięził! Księżniczkę! <laughs>
Po jakichś kilku godzinach stary doszedł do siebie, a przynajmniej przestał już krzyczeć o grzybach i księżniczce. Myślałem, że już mamy spokój, ale to był dopiero początek. Kiedy następnego dnia wróciłem ze szkoły, zastałem starego ubranego w strój Super Mario. Tato, co ty masz na sobie?
No jak to co, synek? It's me, Mario!
Ja pier... Po całym domu były porozkładane grzyby, monety, rury i tym podobne rzeczy z gry. Wtedy myślałem, że widziałem już wszystko, ale się myliłem.
Synek, patrzaj, czego się nauczyłem z tutoriala! Raz, dwa, trzy i...
Tego wieczoru stary pobiegł do osiedlowego sklepu z grami.
Poproszę gry Super Mario! Wszystkie!
Wykupił chyba wszystkie gry z serii Super Mario, takie jak Mario Bros, Mario Forever, Mario Kart i Super Mario Galaxy. No i po kolejnych kilku godzinach spędzonych przed konsolą stary zorientował się, że w Super Mario Bros. X można samemu tworzyć poziomy, więc musiałem przechodzić levele, które stworzył mi stary.
Synek, chodź przejdziesz mój level! Założę się, że się skujesz, <laughs> haha!
I oczywiście działało to też w drugą stronę.
Synek, zrobisz mi jakiś level? Tylko nie za trudny!
Potem stary zagrał w Mario Forever i już tak się wyćwiczył, że w piętnaście minut speedrunował do trzeciego świata. Po jakimś czasie, kiedy stary wyszedł z respa i poszedł w lewo, odkrył Mario Minix. Wtedy myślałem, że już zapuści korzenie na tej kanapie. W Mario Minix ma się dwa życia i chodzi o to, aby przetrwać jak najdłużej i uzbierać jak najwięcej punktów, zabijając skorupami potwory, które spadają z nieba. Stary tak się wciągnął, że siedział całymi dniami i nocami, bijąc nowe rekordy.
Jest, znowu godlike! Oh yeah! Za chwilę wskoczę na światową listę!
Przez granie stary zaczął zaniedbywać swoje obowiązki.
Tato, miałeś mnie zawieźć do szkoły. Co? A jebać szkołę! Mario nie chodził do szkoły, a jest super bohaterem!
No i nie mył się od kilku dni, co było już mocno wyczuwalne. Tym bardziej, że przy grze emocjonował się i pocił jak świnia. Odmówił nawet swojemu koledze z roboty wyjście na piwo.
Halo?
No cześć Janusz, jak tam? Dzisiaj wieczorem na jakiego browarka wyskoczymy?
Kurwa, na szóstym świecie jestem! Żółwie mnie atakują! Spierdalaj!
Kiedy stary przeszedł wszystkie główne światy, to oczywiście na tym nie poprzestał. Zaczął przechodzić dodatkowe poziomy, takie jak Zaginiona Mapa, Wesołe Czołgi czy światy hardcore. No i właśnie na światach hardcore się zaczęło. Nie były one już takie proste jak zwykłe światy, więc kiedy staremu nie wychodziło, to zaczął się irytować.
Noż kurwa, przecież doskoczyłem!
Oczywiście stary skuwał się niejednokrotnie.
Kurwa! Synek, podaj mi nowy joystick!
Z każdym skuciem starego straty były coraz większe.
Noż kurwa jego mać! Synek, podaj mi nowy joystick i telewizor! No jebana jego psia mać! Synek!
Co jest?
Podaj mi nowy joystick, telewizor, szafkę, kanapę i ścianę!
Nie wiem skąd, ale stary dowiedział się też, że powstał film Super Mario. Jak się domyślacie, kupił go już tego samego dnia i oglądał z jakieś pięć razy.
Ja ci dam, Bowser, ja ci dam! Dajesz, Mario! Woohoo!
Staremu całkiem odwaliło na punkcie tych całych grzybów.
Synek, czuję grzyby! Grzyby!
Może to z kratki wentylacyjnej.
Kiedy stary wyczuł grzyby, wpadł na najgorszy możliwy pomysł. Kiedy następnego dnia wróciłem do domu, nie mogłem się tego spodziewać. Zastałem starego sypiącego na podłogi jakąś ziemię z grzybnią, a w całym domu były pozasłaniane okna i chodziły jakieś farelki i natryski do trawy. Tato, co tu się wyprawia?
Synek, pomóż mi! Tu musi być ciemno, ciepło, wilgotno!
Nie potrwało to długo, bo mama wezwała służby, które miały to posprzątać, a stary za ten czas musiał siedzieć w klatce.
Zostawcie mi to! Tu mają wyrosnąć grzyby! Grzyby! Synek, podaj mi kwiatka, to będę strzelający! Zatłukę was, zatłukę!
Następnego dnia, kiedy mama zawołała nas na obiad, stary o dziwo wstał od konsoli.
Co to, pomidorowa? Przecież mówiłem, że będę jadł tylko grzybową!
Tato, ale ty wiesz, że Mario wcale nie lubił grzybów.
E?
Powiedzieć, że staremu odwaliło, to mało. Rzucił nawet swoją dotychczasową robotę jako inspektor B H P i założył firmę hydrauliczną, którą nazwał Mario Bros. Corporation.
Pierdola B H P! Hydraulictwo to jest moje powołanie. Dobra, tylko teraz gdzie ja znajdę Luigiego?
O nie, nie, nie ma nawet takiej op...
Czekamy na pierwszy telefon.
Tato, myślisz, że dałeś jedno ogłoszenie na Face'a i już ktoś zadzwoni?
Nie tylko na Facebooku.
Halo, halo, nadajemy ogłoszenie z helikoptera Mario Bros. Corporation. Cieknie ci z rury? Masz problem hydrauliczny? Zadzwoń do nas, a Mario i Luigi załatwią to szybko i sprawnie. Telefon kontaktowy siedem siedem osiem.
Jest, synek, jest! Pierwszy telefon! Dzień dobry, Mario Bros. Corporation, w czym możemy pomóc?
Dzień dobry, z tej strony Jerzy Naftaliński, dzwonię z firmy Wąskie Jajo. Informuję, że rozmowa jest nagrywana. Chciałbym przedstawić panu naszą najnowszą ofertę paneli fotowoltaicznych.
Spieprzaj pan!
Po kolejnej godzinie czekania wreszcie zadzwonił drugi telefon.
Dzień dobry, Mario Bros. Corporation, w czym możemy pomóc?
Dzień dobry, e, bo mi kran przecieka?
To super! To znaczy, <clears throat> nie ma takiego przecieku, którego nie załatamy!
Siara jak nie wiem. Kiedy wychodziliśmy z domu, akurat przyszedł wujek Zenek, który miał naprawić gniazdko w łazience. Cześć Janusz, cześć młody.
No cześć Zenek, słuchaj, my właśnie wychodzimy, ty możesz tam robić na spokojnie, tylko <laughs> he, uważaj, żeby cię nie pierdolnęło!
He, spokojnie Janusz, elektryka prąd nie tyka. Co wy macie za dziwne stroje? Stary nawet kupił jakiegoś starego, przyrdzewiałego od spodu busa, którego okleił naklejkami z gry i ogromnym napisem Mario Bros. Corporation.
To właśnie nasze firmowe cacko.
Hehe. Włącz jakąś muzę, tato.
Jasne, synek.
Ech, mogę przełączyć?
No, no.
Tato, nie sądzisz, że to siara w tych strojach?
Synek, siary to ty nie zrób!
A po co ci te głośniki?
Zobaczysz. Tak? Dzień dobry, my do wycieku z rury. Zapraszam. To tutaj, z tej rury mi cieknie. Dobra, zaraz to naprawimy. Dobrze, ja będę w salonie.
Tato, ty w ogóle znasz się na hydraulice?
Synek, pytasz dzika czy sra w lesie? Ja jestem wręcz urodzonym hydraulikantem. Do roboty!
Stary puścił muzyczkę z Mario i zaczęliśmy robić.
No, synek, możesz odkręcać.
To może najpierw wyjdź spod zlewu.
Synek, jest naprawione. Coś mówię, to mówię. Odkręcaj!
Po kolejnej godzinie męczenia się z rurami sytuacja wcale się nie polepszyła.
Synek, coś poszło nie tak.
Co?
Uciekaj!
Jak się domyślacie, klient nam nie zapłacił i wyrzucił nas z domu. Cali mokrzy wracaliśmy na chatę. Kiedy weszliśmy do domu, zastaliśmy wuja na kanapie grającego w Super Mario.
Zenek, jak tam gniazdko już zrobione?
No ta, ta, zaraz będę robił.
O, na siódmym świecie jesteś. Dawaj, zagramy multiplayer.
Albo zrobimy sobie levele.
O, no to też, to też.
Podłączyli drugiego pada i zaczęli grać we dwóch. No przeskocz tam!
Blokujesz mnie!
Uważaj na żółwia!
Monety zbieraj, monety!
Mam małego, zrzuć mi bonus! Aż sam miałem ochotę zagrać jedną partyjkę, ale nie było szans. Mogę teraz ja zagrać?
Nie!
Nie! Młody, zrób nam popcorna! Wtedy ktoś zadzwonił do drzwi. Pójdę otworzyć.
No łap tego grzyba!
Cześć, przystojniaku.
Przecież łapię!
E, no cześć.
Kurde, skułem się! Bonusy tam miałeś!
To ty jesteś Super Mario?
Uważaj, skorupa!
Nie, ja jestem Luigi.
Zbieraj monety!
Y, to znaczy nie jestem Luigi.
Monety zbieraj! Rzuć mi grzyba, mam małego!
Nieważne. Tato, ktoś do ciebie.
Niech ten komornik wypieprza i da mi spokój! Wszystko jest zapłacone!
<laughs> Nie, tato, to nie komornik.
Witaj, księżniczko Page.
Mówi się Peach.
Cicho!
No hej, Mario. Mrrr.
Och, księżniczko, kiedy patrzę w twoje oczy, to widzę w nich twoje źrenice.
Kiedy wuja zobaczył, że stary zamówił sobie księżniczkę, odpalił się w nim jakiś samiec alfa. O nie! Ta księżniczka będzie moja!
A dzisiaj rano umyłem okna.
I wrócił po dziesięciu minutach przebrany za pierdzielonego Bowsera.
Dobra, synek, my idziemy na górę zagrać w planszówkę Mario.
Nic z tego, Mario! Peach jest moja! Jak on zrobił taki głos? Użyłem modulatora głosu. Ale to nieistotne.
Ty, Bowserze, śmiesz tutaj przychodzić? Synek, rzuć mi mojego grzyba!
Łap, tato!
Oj, coś podłoga skrzypi. Teraz mam dużego, lepiej się poddaj, Bowser!
Mario, łap kwiatuszka!
Synek, czemu nie strzelam kulkami? Hmm, nie wiem, może dlatego, że to prawdziwe życie? Za to mogę strzelać dupą! Aaaa!
Wtedy nagle wuja wyciągnął jakiś miotacz ognia i zaczął nawalać ognistymi kulami.
A, synek!
Szybko złapałem gaśnicę i pobiegłem ugasić starego. Wuja skorzystał z okazji i uciekł z księżniczką. Nic ci nie jest, tato?
Oprócz sparzonej dupy i jaj? Nic. Halo?
Dzie- dzień dobry, bo mi przecieka tu.
Spierdalać! Synek, nie będzie mnie tak traktował jakiś Bowser!
Wtedy nastąpił wkurw starego. Chwycił kolejnego grzyba i wybiegł z domu, po czym rzucił grzybem w odbiegającego wuja.
O!
Och, Mario!
Och, Peach!
I żyli długo i szczęśliwie. O, godzina minęła. Do widzenia.
Podniesie mnie ktoś?